Nazywam się Dorota, jestem ze Strzelec Opolskich, tutaj się urodziłam, tutaj spędziłam swoje dzieciństwo, swoją nastoletniość, teraz swoją dorosłość i wierzę, że spędzę tutaj swoją starość, i chyba że wcześniej przyjdzie Pan. Chciałam wam opowiedzieć historię swojego życia. Wiecie, okres dzieciństwa dla mnie jest takim trudnym tematem, dlatego że kojarzy mi się z takim poczuciem biedy, niesprawiedliwości. No i jak już to rozszyfrowałam, to buntu. Miałam zawsze w sobie taki bunt, wiecie, który gdzieś mi towarzyszył już od samego dziecka. Nie zgadzałam się na wiele sytuacji, które tam działy się w mojej rodzinie. Nie zgadzałam się, wiecie, na sytuacje, gdzie moi bracia mnie wykorzystywali do porządków i tak dalej, i tak dalej. Ale najbardziej nie zgadzałam się, wiecie, na wychowanie, taki zimny wychów w moim domu, gdzie no niewiele jakby mogłam wpłynąć na to. Musiałam się uczyć być, że tak powiem, posłuszna. Różnie mi to wychodziło, ale pamiętam, że najbardziej w tym okresie brakowało mi takiej akceptacji, takiego poczucia bycia kochanym i właśnie ten deficyt ze mną poszedł w świat, wiecie. Szukałam tej miłości, myślałam, że spotkam jakiegoś księcia z bajki, ale moje życie potoczyło się zupełnie inaczej i w dużej mierze jakby dzieciństwo, brak poczucia bezpieczeństwa i właściwego wzorca ojca miał na, na moje życie bardzo zły wpływ. Okres dorastania był taki buntowniczy w moim życiu, ponieważ poszukiwałam gdzieś poczucia własnej wartości. Wydawało mi się, że znam Boga, bo chodziłam do kościoła i szukałam, szukałam gdzieś z nim relacji, ale przez grzech, którego wtedy jeszcze jakby do końca nie miałam świadomości, że w nim żyję, powodował, że coraz dalej tak naprawdę od niego byłam. Szybko uciekłam z domu, wiecie, mając lat osiemnaście, założyłam rodzinę, myśląc, że ten właśnie okres będzie dla mnie najpiękniejszy. Natomiast wcale tak nie było, wiecie, bo bunt, który był w moim sercu, poszedł ze mną. Poczucie niedowartościowania, które miałam od dzieciństwa, że czułam się głupia i, i nic nie warta, niestety poszło ze mną w mój kolejny etap życia, małżeństwa i bardzo źle zaowocował, ponieważ no, po dziesięciu latach, tak, po dziesięciu latach naszego małżeństwa zaczęło się psuć w naszym małżeństwie i założyliśmy z mężem bar tutaj w Strzelcach Opolskich. Jak ktoś pamięta starego Kronera, to prowadziliśmy go od dwutysięcznego roku przez pięć lat i powiem Wam, że tam w tym miejscu zaczęłam się realizować po światowemu, czyli stałam się taka bizneswoman. Natomiast y, życie moje takie duchowe i, i, i moralne bardzo podupadło.
A więc zaliczyłam wiele grzechów, których się dzisiaj wstydzę, wiecie, od kłamstwa, obłudy. Czułam się sprawiedliwa, poszkodowana zawsze, szukałam osób, które gdzieś mnie na pewno zranią, takie było moje nastawienie. To wszystko wynikało z tego, że miałam zły obraz Boga Ojca, raczej jakiego, jako Boga sędziego, niż takiego miłosiernego. I to niestety wydało zły owoc w moim małżeństwie. Zostawiałam mojego męża, rozstaliśmy się przez zdrady, przez kłamstwa, przez obłudę, tak jak już wcześniej mówiłam. I to niestety także wpłynęło na moje dzieci, które musiały na to wszystko patrzeć, na te kłótnie, na awantury, na niezgodę i w końcu na rozstanie. Spowodowało, że po dwunastu latach naszego małżeństwa rozstaliśmy się, gdzie ja zaczęłam poszukiwać gdzieś swojej tożsamości, szukając gdzieś ratunku u Boga. W dwa tysiące czwartym roku do, do naszego baru przyszli ludzie, którzy zaczęli głosić Ewangelię, wiecie, zaczęli mówić o Jezusie, który, który jest wybaczającym Bogiem, który nie chce, by ludzie żyli w grzechu. I wiecie, ja to wszystko wyśmiałam. Myślałam, że ja jestem sprawiedliwa, a nawet bardziej poszkodowana. To ja jestem ta skrzywdzona przez swoje życie i Bóg dla mnie nic dobrego nie uczynił. Pominęłam fakt w swoim życiu, że przeżyłam wypadek, który by jeden na tysiąc osób przeżyło, a ja go właśnie przeżyłam i miałam tako, takie doświadczenie takiej śmierci klinicznej, gdzie szłam w kierunku takiej mgły jasnej, ale niestety nie przeszłam i ktoś mnie zawołał, wiecie, to był sanitariusz, obudziłam się i, i pomyślałam sobie, że żałuję, że się obudziłam. Dlatego, że na tym świecie nie znalazłam takiej, takiego sensu i celu, wiecie, w życiu. Robienie pieniędzy, bycie, dowartościowywanie się przez robienie różnego rodzaju szkół, przez pomaganie ludziom, niestety nie przyniosło mi, wiecie, żadnej satysfakcji w moim życiu na dłużej niż do momentu osiągnięcia jakiegoś celu. I kiedy ci chłopcy przyszli i zaczęli mówić o tym, że Jezus Chrystus umarł za moje grzechy, to pomyślałam sobie, że za wszystkich tych barowców jak najbardziej, ale za moje dlaczego? Ja przecież jestem sprawiedliwa i kogo nie zabiłam, nie okradłam. Ale wiecie, po prostu nie zdawałam sobie sprawy z tego, że również jestem winna i że to ja zabiłam Jezusa swoimi grzechami. Natomiast kiedy oni to powiedzieli, to przez wiele miesięcy we mnie trwało to słowo, że Jezus umarł za mnie, że mnie kocha, że Bóg tak umiłował świat, że posłał swojego Syna, że każdy, kto w Niego uwierzy, będzie miał życie wieczne. I te słowa gdzieś brzmiały we mnie i przyszedł taki moment, że przyszedł mój rodzony brat Zbigniew i mówi, że spotkał ludzi, którzy szczerze wielbią Boga, którzy podnoszą ręce do góry, którzy oddają Mu chwałę, którzy poznali takiego, poznają i wielbią Boga takiego żywego. I ja chciałam go poznać, wiecie. Pojechałam z nim na to spotkanie do kościoła.
W tym kościele było, wiecie, trzysta osób i ja tak sobie pomyślałam, że z jednej strony, że bardzo pragnę poznać tego samego Boga, a z drugiej strony czułam się tam tak źle, taka osądzona, taka grzeszna, taka niegodna tego, co tam jest i, i chciałam stamtąd uciec. Ale zostałam i wiecie, ten człowiek, który to prowadził, mówił o swoim życiu, jak poznał, spotkał Jezusa. Na koniec zapytał, czy chce oddać swoje życie w Jego ręce. I wiecie, tam było trzysta osób, a on, czułam, że mówi do mnie, do mojego serca. Moje serce wtedy było już gotowe, być może, na pewno, przyjąć go do, swoje, do serca i wyrwało mnie, wiecie, z ławki. Wyszłam taka zapłakana, wiecie, jak w tych bajkach te łzy tak lecą i, i stanęłam na tym środku. Nie, nie interesowało mnie, co ci ludzie o mnie myślą, wiecie, a zawsze mnie to interesowało, bałam się ludzi, ich opinii. I zapytał się o moje imię i powiedział: Dorota, Jezus chce ci powiedzieć, że widział każdą twoją łzę i chce zmienić twoje życie. Tylko mu je oddaj. Ja się, wiecie, na to zgodziłam. Też dziwne było dla mnie to, że ten człowiek zaczął wymieniać moje grzechy, kłamstwo, obłudę, cudzołóstwo. E, wszystkie te rzeczy, wiecie, wiedziałam, że gdzieś były w moim życiu, ale bardzo je umniejszałam w porównaniu z tym, jaka krzywda mnie spotkała za dziecka, wiecie, z niesprawiedliwość i, i, i z mężem, i traktowanie, i, i, i różne doświadczenia, wiecie, z, z rodziną, z ludźmi. Tylko dokładało się do tego mojego serca, a wtedy po prostu wiedziałam, że to też są moje grzechy. Chociaż nie miałam pojęcia, że aż tak wielkie. I czułam się dobrze, wiecie. Poczułam, że niesamowita miłość wpadła, wiecie, wpłynęła do mojego serca. Zaczęłam jakby się unosić do góry i, i poczułam po prostu, że jestem kochana. I to jest to, co, to, co każdy człowiek, kiedy naradza się na nowo, powinien poczuć. Kiedy poczułam niesamowitą miłość, która wlała się do mojego serca, wierzę, że byłam gotowa tak naprawdę na to, żeby przeżyć takie nowonarodzenie. Zaczęło mnie ciągnąć do czytania Słowa Bożego, wiecie, i w tym Słowie przeczytałam, że e, kto idzie za mną, a nie niesie swojego krzyża, ten nie jest mnie godzien. Długo nie umiałam zrozumieć tych słów, ale one po prostu we mnie gdzieś drzemały. W końcu zrozumiałam, że moje małżeństwo jest takim moim krzyżem, którego ja po prostu nie chcę nieść. Naprawdę, uciekałam przed Bożą wolą, szukałam wybiegu, wyjechałam nawet za granicę z przyjacielem, bo myślałam, że nowe życie to zmiana kraju, wiecie, zmiana męża. Ale to wszystko nie tak. Bóg bardzo mnie szukał i ja dziękuję Mu dzisiaj za to. Mówił do mnie w ponadnaturalny sposób. Wiecie, jechałam samochodem i zasypiałam za kółkiem i ktoś położył mi rękę na ramieniu i ja wiedziałam, że to, że to był Duch Święty, że to była taka ingerencja ponadnaturalna. Wiecie, miałam takie znaki Boże, takie billboardy z napisem nie wyjeżdżaj z kraju, zawracaj do domu. I bałam się tego, a z drugiej strony i tak brnęłam w ten grzech. Aż do momentu, kiedy Kiedy zaczęłam czytać Słowo Boże, otwierając je tak nawet na chybił trafił, Bóg do mnie mówił wyraźnie i znalazłam, wiecie, historię swoją. To jest historia z ósmego rozdziału bodajże Jana, Ewangelii Jana o cudzołożnicy. Kiedy Pan Jezus przyszedł i faryzeusze wystawili go, wiecie, na próbę i, i mieli ukamienować cudzołożnicę. Ja poczułam, wiecie, że to jest o mnie historia, że właściwie powinnam być ukamienowana, właściwie powinnam doświadczyć śmierci. Gdybym żyła i, i była Żydówką, to być może byłaby taka, taki był mój los, ale przez to, że usłyszałam te słowa, które Pan Jezus tam w Ewangelii powiedział do tej dziewczyny. Nikt cię nie osądził, więc ja cię nie osądzam. Ale idź i odtąd już nie grzesz. I wiecie, od piętnastu lat szukam już Jezusa, chodzę za Nim, poznaję Jego drogi. Oczywiście jestem dzisiaj z moim mężem, nie było to łatwe przełamać się, ale Pan Jezus przyniósł do mojego serca i wybaczenie, i miłość, i, i pokorę, i uczę się tego, wiecie, piętnaście lat być pokorną żoną. Okazało się, że to, co dla mnie kiedyś wydawało się być niewolą, czyli być zniewoloną kobietą przez męża, to dziś jest dla mnie wolnością, bo mój mąż wspiera mnie bardzo w rozwijaniu się dla Chrystusa, w moich służbach, wiecie, yy, wspiera mnie i, i, i pomaga mi i wręcz pokazuje nawet drogę albo prawdę, której czasami sama nie widzę. Dzisiaj mamy, wiecie, dom pełen, yy, mam dom pełen dzieci swoich. Mam trzy córki. Yy, Daria już jest mężatką, ma dwójkę wspaniałych wnucząt. Mamy Dominikę, która ma dwadzieścia lat, właśnie kończy i, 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 i swoje życie też położyła w Jezusie. Deborkę, która ma lat jedenaście i jest takim Bożym darem, bo dostaliśmy ją już będąc w Chrystusie parę lat z mężem. I prowadzimy różne, wiecie, służby dla Boga. Robimy to z serca, dlatego że Pan Jezus wybaczył nam nasze grzechy, to my chcemy pokazać innym, dać dom, rodzinę, pokazać im, jak powinna wyglądać Boża rodzina, będąc po prostu, wiecie, sobą, ale już przemienionymi. Dziękuję Bogu za to, że zmienił moje życie. Dziękuję Panu Jezusowi, że wyznaczył mi cel w życiu. Pracuję w Domu Pomocy Społecznej od piętnastu lat i tam właściwie moja przygoda z nawracaniem się zaczęła. Zobaczyłam prawdziwe swoje oblicze, wnętrze. Ewangelia pokazuje, wiecie, mnie samą i mogę dzięki Jezusowi to korygować. To właściwie On to koryguje, przechodzić różne próby i doświadczenia. Dzięki temu wzrasta moja wiara i mogę wierzyć, że to życie z Chrystusem nie kończy się tutaj, że ta nadzieja tak naprawdę jeszcze idzie poza życie i tam tak naprawdę jest to, co najlepszego nas czeka, mnie szczególnie. I dziękuję Mu za to, że odbudował moje, mnie samą, odbudował moją rodzinę, odbudował, odbudowuje i buduje tutaj Kościół w Strzelcach i wierzę, że wy również, którzy tego słuchacie, doświadczycie mocy Jego miłości, a potem pójdziecie za Nim, porzucicie swoje stare życie i będziecie żyć dla Niego. Tego wam życzę.